Chciałbym zadać pytanie Krzysztofowi Stanowskiemu, ale zadam Rafałowi Trzaskowskiemu. Kiedy zadzwoni pan do Donalda Tuska i powie, że i pryszczyca zagraża nam, naszym rolnikom od strony niemieckiej i nielegalni migranci? Kiedy zamkniemy granicę Polski z Niemcami?
Ja nie wiem, co pan robił w Moskwie wtedy, kiedy pan pojechał tam właśnie już po rozpoczęciu wojny w Ukrainie, ale tak, dokładnie, powtarza pan słowa ruskiej propagandy i to nie jest odpowiedzialna sprawa. To jest dzisiaj postawa, która zasługuje na krytykę nas wszystkich, dlatego że jak można coś takiego mówić, że Unia Europejska jest naprawdę współautorem wojny, którą rozpoczął Putin, Putin mordujący Ukraińców, Putin, który zagraża całej Europie. Rosjanie to wykorzystują, tego typu słowa, o których pan mówi. To jest coś naprawdę niesamowitego, że można w ten sposób mówić w debacie prezydenckiej, używając dokładnie tego typu argumentów. Natomiast jeżeli chodzi o pryszczycę, rząd robi wszystko, żeby ona się nie przeniosła do Polski. Jeżeli chodzi o granice, ja uważam tak. Ja uważam, że powinny się pojawić kontrole również na naszej granicy zachodniej, dlatego że musimy kontrolować to, co się tam dzieje, dlatego że ci migranci, których wy wpuściliście do Polski, oni niestety, tak, dokładnie jest, oni są w Polsce dlatego, że ich wpuściliście, wydając lewe wizy na lewo i na prawo.